Siemaneczko, witam serdecznie w środę na kanale Gruby Kupon. Na wstępie tutaj niezmiennie z mojej strony gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co niezmiennie serdecznie dziękuję i lecimy tutaj oczywiście z kolejnym filmem, który powstaje w ramach współpracy z Betclickiem. Standardowo, zanim przejdziemy do konkretów, to muszę jeszcze tutaj przypomnieć, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Zaraz powiem, jak to wygląda typarska batalia. Powiem oczywiście kilka słów na temat promocji. Będzie konkurs, więc jeżeli masz to w nosie, możesz tutaj śmiało przewijać dalej. Jeśli chodzi o batalię, no to wczoraj znowu daliśmy dupy, niemniej bardzo, spo, bardzo dużo emocji było i ciekawe wyniki wczoraj miały miejsce. Dzisiaj oczywiście ciśniemy dalej. Teraz przejdziemy szybko na, do promocji, która cały czas jest aktualna oczywiście w Betclicu. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i wszystko tutaj będzie śmigać. Następnie wystarczy zagrać pierwszy kupon za przykładowo maksymalną kwotę dwieście dwadzieścia osiem złotych i co, jeżeli coś po drodze się zesra, Betclic zwraca dwie stówki w formie freebetu, dwadzieścia osiem złotych tutaj z podatkiem. Taki freebet należy obrócić jednokrotnie po kursie dwa czternaście i następnie można tutaj już wszystko wypłacać. Jeżeli pierwszy kupon okaże się być wygrany, tutaj nic się cały czas nie zmienia, kasa od razu jest Twoja i można wypłacać. Myślę, że jest to bardzo fajna promocja. Po więcej informacji standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i lecimy jeszcze z konkursem, standardowo pięć dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby nie płacić? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, no i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atletico Madryt a Manchesterem City. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i standardowo wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładne wyniki, będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz zobaczcie, czego dzisiaj nie grać. No słabo to kierwa ostatnio idzie, ja dzisiaj tutaj lecę w karteczki w obu meczach Ligi Mistrzów, kurs dwa dziewięćdziesiąt ze stówki dwieście pięćdziesiąt pięć złotych na kuponie i pierwsze zdarzenie Le Liverpool z Benficą, stają tutaj na powyżej trzy i pół kartki. W mojej opinii tutaj Benfica jeszcze nie złożyła ostatecznie broni i będzie tutaj atakować, będą przerywać akcje Liverpoolu, no po prostu będą, będą się starać naj, naj, najmocniej jak tylko potrafią, aby tutaj odrobić swoje szanse, co oczywiście powinno powodować y, faule z ich strony. Ja tutaj liczę na to, że, że obejrzymy cztery karteczki w meczu i drugie zdarzenie Atletico Madryt z Manchesterem City, tutaj również gram kartki powyżej cztery i pół. Myślę, że tutaj będzie mecz na styku, Atletico Madryt będzie się bronić, będzie przerywać akcję Manchesteru City, no i będzie próbować szans z kontry. Myślę, że tutaj wynik jest yy, sprawą nadrzędną, jest cały czas jeszcze otwarty. Manchester City wygrał tylko jeden do zera u siebie, także myślę, że tutaj gospodarze mogą jeszcze liczyć na awans. Ja liczę tutaj na kartki i stawiam na co najmniej pięć. Tak wygląda mój dubel. Dzięki, powodzenia.
Cześć, przed nami drugi dzień rewanżowych spotkań Ligi Mistrzów. Ćwierćfinały wchodzą w decydującą fazę. No i my gramy pod to naszego dubla. W pierwszym meczu Liverpool zagra u siebie z Benficą Lizbona. No i przypomnijmy, Liverpool dopiero co grał z Manchesterem City, bardzo ciężki mecz w Premier League.
Tydzień później będzie grał znów z Manchesterem City, równie bardzo ważny mecz półfinału F A Cup, także wychodzi na to, że Liverpool nie ma tutaj miejsca na wielkie eksperymentowanie, no i musi sobie zapewnić ten awans z, z Benficą, jednocześnie no bez pokładania większych sił. Wydaje mi się więc, że Liverpool nie będzie forsował z większego tempa. Wynik z pierwszego meczu ma bardzo wysoki, bardzo korzystny, także myślę nawet nad tym, że w tym meczu może nie być żadnych bramek. Ja gram tutaj under trzy i pół gola po bardzo, ale to bardzo fajnym kursie. Liverpool na pewno nie będzie forsował tempa, będzie chciał spokojnie dowieść awans do samego końca. W drugim meczu Atletico Madryt gra z Manchesterem City. Gram tutaj to, że Manchester City strzeli minimum jedną bramkę w drugiej połowie. Atletico Madryt no zapewne pierwszą połowę zagra w swoim stylu. O-, obrona, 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 jeszcze raz obrona, a może coś wpadnie. Z kolei w drugiej połowie, jeśli ten plan na mecz nie wypali, Atletico będzie musiało się otworzyć i to będzie wielka szansa dla Manchesteru City, który wiadomo jaką wielką ma siłę, aby dwumecz no, praktycznie zamknąć chociażby jednym golem. Także myślę, że druga połowa padnie łupem The Citizens, którzy Atletico Madryt, które nie ma wielkich, wielkich mocy w ofensywie, no będą musieli skarcić. Także z tych dwóch, dwóch zdarzeń kurs ogólny dwa osiemdziesiąt dwa i za standardową stówkę do wygrania jest dwieście czterdzieści osiem złotych i szesnaście groszy. Dzięki.
No i dziękuję pięknie, że z nami byliście. Na zakończenie jeszcze standardowo męczę oczywiście na koniec. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy, grajcie na, za tyle, za ile możecie przegrać. No i jeżeli coś się nie podoba, olewajcie, grajcie po swojemu. Trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony. Życzę wam dobrej środy i widzimy się już jutro. Siema!